Na bazie bardzo uproszczonego rachunku zysków i strat, który pokazuje wykonanie roku w stosunku do budżetu, spróbujemy zbudować wykres kaskadowy, który pokaże składniki, które złożyły się na różnicę i z czego wynikła właśnie ta różnica względem zysku budżetowanego, a zysku, jaki wykonaliśmy na koniec roku. Aby taki wykres stworzyć, właśnie musimy mieć taką pomocniczą tabelkę, w której pokażemy składniki, które wpłynęły na tę różnicę. Tę tabelkę zaznaczamy. Następnie przechodzimy do menu Wstawianie, przechodzimy do Polecane wykresy. W menu Wszystkie wykresy wybieramy wykres kaskadowy. Możemy wybrać domyślny. Nasz prosty wykres jest już utworzony i teraz bardzo ważna rzecz, dwukrotnie klikamy lewym przyciskiem myszy w ostatni słupek naszego wykresu, a następnie jeszcze raz ten słupek zaznaczamy, aby tylko on był zaznaczony i wybieramy opcję Ustaw jako sumę. Dzięki temu widzimy na wykresie nasz zysk budżetowy, a następnie kolejne składowe, jak one się odchylały, czy na plus, czy na minus, aby w efekcie dać nam zysk, który wykonaliśmy na koniec roku.